Dzień dobry. Dzisiaj dla Państwa przygotuję pastę z makreli. Do tej pasty będzie potrzebna makrela wędzona, 5 ugotowanych jajek na twardo, zielona cebulka, majonez oraz przyprawy, sól i pieprz. Taką makrelę należy dokładnie obrać na kawałki. Tak oto do obranej makreli kroimy cebulkę. Pokroimy sobie cebulkę. To tak na oko tej cebulki. Każdy lubi czy więcej, czy mniej. Do tej pasty można również dodać ogóreczki, czy to ogóreczki kiszone, dwa najlepiej, albo konserwowe dwa i zupełnie będzie smak inny. Można również dodać łyżkę kaparów albo łyżkę posiekanych oliwek, czarne czy zielone, obojętnie. Tylko wtedy nie przesadzamy z solą, ponieważ oliwki są już słone. I tak oto posiekaną cebulkę zieloną wrzucamy do obranej makreli wędzonej. Troszeczkę pomieszam, rozdrobnię razem z cebulką i z tym ładnym mięskiem wędzonej rybki. Jak już mamy, sprawdzamy jeszcze, może gdzieś jakaś ość będzie, ale nie widzę. Do tak pomieszanej i rybki razem z tą zieloną cebulką muszę przygotować jajeczka, czyli jajka obieramy. Tak do tej miseczki biorę tarkę i na grubych oczkach ścieram jajka. Tych jajek będzie 5. Mamy już praktycznie zrobione wszystko. Teraz bierzemy i szczyptę soli, ponieważ kosztowałam makrelkę i ona już była dosyć słona. Szczyptę pieprzu i to postaramy się wymieszać najpierw widelcem.
Można to skosztować. Ja natomiast wszystko zawsze robię na oko i na samym końcu kosztuję, jak już wszystko mam już w miseczce zrobione. Teraz mam majonez. Taka miseczka na początek raz, może dwie i chyba trzy starczą. Zobaczymy. Teraz już widelec mi będzie niepotrzebny. Staram się to rozmieszać. O, i pasta gotowa. Smacznego. Pozdrawiam.
Zapraszam do zakupu mojej książki o uprawie aż 64 warzyw na stronie infouprawa.pl.